Posłała mnie matka na górę po jabłka, a ja z góry na pazury, wysuły się jabłka, a ja z góry na pazury, wysuły się jabłka.
Posłała mnie
matka na górę po jabłka, posłała mnie matka na górę po jabłka, a ja z góry na pazury, wysuły się jabłka, a ja z góry na pazury, wysuły się jabłka.
Ale ładny dzień, może się w cosik pobawimy. Dobra, tam leży lina, ja wyliczam, kto pierwszy kręci. Siedzi diabeł na stodole i go słoma na kole. Przypatrzcie się, ludzie święci, jak diabeł główką kręci. Martyna.
Jesteście gotowe?
Tak! Raz, dwa, trzy. Słucha! To teraz ja chcę spróbować. Raz, dwa, trzy.
Słucha!
Wiecie, że możemy się z wami pobawić?
Nie!
Jak pozwolicie się nam z wami pobawić, to opowiemy wam zgadywanki.
No dobra!
Ale najpierw musicie się sprawdzić w naszej zabawie z liną. Zobaczymy, czy będziecie tacy rąśni.
Raz, dwa, trzy!
Zła otucha, źle się ruszysz, będzie skucha!
Tu się kręci.
Jesteście gotowi? Tak!
Tak!
Raz, dwa, trzy!
Skucha!
Przejęty, dość tego. Opowiemy wam teraz zgadywanki.
Głośno i do mikrofonu.
Białe, białe, czarne, szare, ale
Kasper, podejdź do tego. I głośno.
Białe, czarne, szare, ale nigdy nie złapiesz. Po niebie chodzi, a nogi ma z waty.
To
Chmura! To teraz ja.
Na jednej.
Na jednej nóżce.
Na jednej nóżce stoi, a 100 sukienek się z niej zsuwa. Kto wie?
Cebula? Nie, to kapusta!
Nie, to kapusta!
To teraz ja jeszcze raz.
Do mikrofonu. Co to za panna?
Co to za panna?
Dzień stoi.
Dzień stoi, a w nocy leży. Gdy się wkurzy, to ludzi mierzy.
To jest miotła!
Skąd wiedziałaś?
Skąd wiedziałaś?
On mi podpowiedział.
Czaju dosyć.
A nudzimy się już.
To może coś zatańczymy.
Przecież wy nie umiecie tańczyć. Umiemy. To się przekonamy.
Graje mucha na organie, na organie komory karkuje, a jak przyjdzie jaki taki, jaki taki, to się podziwuje. Czyś ty, mucho, ogłupiała, czyś ty bez rozumu? Jak ty będziesz cięgiem grała, to kto będzie w domu? Czyś ty, mucho, ogłupiała, czyś ty bez rozumu? Jak ty będziesz cięgiem grała, to kto będzie w domu?
Muzyko, a zagrajcie nam jeszcze raz tego wiwata, ale tak porządnie poprosimy.
Hej, plegry, rojby, grzdyle, hej, wylyngi, co wos tyle widzę na Pałukach, na Łozinkach i ôsadzie? <laughs> Bymbny, szczury i dziecioki, hej, malutkie pałuczoki. Widzę was, z myślą o was w wirsztym kryśli moja rynka. Na podwyrku, na ulicy, na boisku i w piośnicy. Widzę wos, gdzie ino zyrknę w jaką strōnę. Nie dziwota, że zabawa najważniejszŏ wasza sprawa, bo dziecioki
do zabawy są stworzone.
Teraz wynocha mi stąd!